Już kameruje. Czekaj, żebym wy wyglądał na dużego. Chyba tak, nie, bo tu żył nie widać. Kurwa. Myślę, że na... zablokowałem się i chuj z tego będzie. Weź sobie jakiś taboret, żeby nie widzieli twojego ryja. Chodź, bo to się kameruje.
No ale nie teraz.
Jak to nie teraz?
Gram w karciane.
Kurwa, jebany Hearthstone. A kurwa. Z czterdzieści to bym musiał, widzisz? Twoja matka wie, o co chodzi. No pytanie jest szalone, ale nie zrobiłbym tego. No nie ma takiej opcji. No ja ogólnie lubię dziewczynki. Yy, znaczy dziewczyny, kobiety znaczy się, żeby też tu będą łapać za słowa mnie, skurwysyny. Młody, ty masz chłopaka?
Nie, wolę dziewczyny.
No, młody woli dziewczyny. Spytaj swojej siostry i swojej starej. To ci coś o tym powiedzą. Czy nie przeszkadza ci nos, jak robisz minetę? Wiesz, kto ci odpowie na to pytanie. <laughs> Twoja stara. Romantycznie, z moją pierwszą dziewczyną, yy, fajnie było w łóżku. No więcej nie zdradzę, no bo kurwa, no, no bez jaj, nie? Ale jak chcesz dokładnie, to na priwa yy, mam tam jakąś taśmę, to ci wyślę. I najebany nie robię żadnych rzeczy, ale twoi rodzice chyba robią. <laughs> Zresztą mamy wyniki. Yy, Jezus Maria, się straszy! P S, nie dawaj młodemu ćpania! <laughs> O kurwa, ale chłop się załapał. Ale nie robię, bo na drugi dzień mam takie tak zwane backpumpsy, czyli tak spompowany mam ten tył, że nawet twojej matki nie mogę ruchać. Na przykład yy, na wycieczce szkolnej srałem w lesie. <laughs> Ale to znaczy nie wstydliwe, każdy srał w lesie, a jak nie srałeś, to chuja wiesz o życiu. Yy, Kilian Rozpierdalacz pyta mnie, o kurwa, hipotetycznie, jeśli damy do... Ojej, ale się rozpisał. O jakimś Afrykańczyku. Kurwa, Kilian, nie chcę mi się tego czytać. Bo to jest o jakimś Afrykańczyku, który jadł trzysta kalorii, syropu glukozowego. Mógł... Nie, nie, jebać. Kiedy młody zacznie ćwiczyć? Codziennie ćwiczy. Z twoją starą. O to pytał Jakub Lenart, oczywiście żartuję. Zajebisty. Co lubisz robić poza siłownią, kolarstwem i katowaniem w rola? Yy, ruchać twoją matkę. Sztuka. Ile tam? jedenaście minut. Kurwa, przecież to się będzie wrzucać trzydzieści dni. Myślisz, mordeczko, że młody dużo przepierdala hajsu w burdelach? A po co jak on twoją matkę rucha? <laughs> Chociaż ja mam na przykład stąd mam inną twarz, a stąd inną twarz. To, to jest popierdolone. Czy da się utrzymać dobrą formę bez treningu? Nie da się, bez treningu nie da się. Masz trenować i chuj. Męska, atletyczna sylwetka to mnie jara, jeśli chodzi o kulturystykę, do której, może do sylwetki, do którą dążę. Ponieważ pewnie chciałbyś mnie już od razu chwycić za słówko, że jarają mnie męskie sylwetki. Ale nie, nie, kutasiarzu jebany w dupę pierdolony, ty, ty, ty. Nie. A byłem pewny, że było więcej. Dobra, dawaj tego jointa. <laughs>